Cześć, witajcie, jesteśmy w studiu nagraniowym, gdzie za chwilę będzie powstawało słuchowisko pod tytułem Dzielny Krawczyk.
Czuć w tym jakąś taką, taką ulicną prawdę. Wiesz co? Dam ci za darmo. Nałóż se tej marmelady.
Często w, w takich produkcjach, w których pracuję głosem, jestem albo słodkimi zwierzętami, albo właśnie księżniczkami, a teraz będę zupełnie kimś innym i bardzo się tym cieszę.
No, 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 do, do prawdy. Paluszki lizać, słodziusieńkie pyszności. Nałożyć?
W słuchowisku Dzielny Krawczyk gram generała Harimatę.
To twoi gwardziści, panie. Poza tym akurat w tym wypadku zachowali się o dziwo bardzo racjonalnie. To znalezisko może być dla nas niebezpieczne.
Duża zabawa dla mnie jako aktorki, też to wyzwanie takie bardzo fajne, ciekawe, nietypowe, gdzie jest właśnie przełamana taka forma z jednej strony właśnie generał, żołnierz, silny, a z drugiej strony gdzieś jest też taka kobiecość w tym, a trochę Mata Hari, a trochę kardynał Richelieu, także bardzo, bardzo przyjemna praca.
Poprosimy go o rozwiązanie naszego olbrzymiego problemu. Jeżeli da radę, dostanie etat fer, fer, feldmarszałka. <laughs> Feldmarszałka.
Dobrze. No to dobra, o to chodziło.
Ja osobiście wcieliłem się w postać gwardzisty Wiesława, Wieśka. Bardzo miło mi się pracowało z panem Boberkiem. To było nasze pierwsze spotkanie.
Budzimy go? Może to ninja jakaś, a jak się na nas rzuci?
Daj spokój. Muskuły ma jak żaba pięty.
Słyszeliśmy krzyki.
O, hola, hola, stop, stop, dokąd?
Ich. Dobrze.
Moment, moment, wolniej, moment, grzeczniej.
Grałem gwardzistę Aramisa, ale nie z tych Atosów, Portosów, Aramisów. Zbieżność imion jest przypadkowa.
Stoisz przed gwardzistami jego wysokości. Czesław, Wiesław i Aramis, to ja.
Masz trzebeni, ma co? Nie ugałeś. Janusz jestem.
Nie wiesz, z kim masz do czynienia.
O, czyli jednak nadleśnictwo.
A kto? Gang wróżek? Na Harley'ach?
Gram e, Grażynę Olbrzymkę. Jest to kobieta o wielkiej sile perswazji, apodyktyczna, silna, e, nieznająca sprzeciwu i mm, odważna.
Odpuszczasz mnie? Jak cię zaraz trzepnę, to ci głowa z płucami odleci. Ty...
A masz! A masz!
Grażyna, gdzie, gdzie ta pała?
Pod łóżkiem! W nocniku! Naucz się wreszcie odkładać rzeczy na swoje miejsce.
Zapraszamy do zamku.
<clears throat> Oto moja córka, królewna Agnessa.
O, o, tato, dziękuję. A, a mogę powiedzieć Krzysztofowi? Dobrze. Krzysztof! Krzysztof, będziemy mieli pomoc!
Co? Co się? Gdzie?
Dobrze, dobrze, właśnie o to chodziło. To takie głupie, że było. Tak. Dobra. I to chyba będzie na tyle.
Dziękuję pięknie. Efekty naszej pracy będzie można zobaczyć i usłyszeć na kanale YouTube GRIMMANIA, czyli co słychać w baśni.